Dzień dobry, dzisiaj ponownie zagramy w Zagraj o Milion. W poprzedniej edycji udało mi się wygrać dwieście tysięcy polskich złotych, co można zauważyć w lewym górnym rogu ekranu. Dzisiaj staram się wygrać większą kwotę, większą sumę. Wydaje mi się, że to było raczej niespodziewane, bo raczej mniejszą chciałam. Teleturnieje biologia. Biologia albo tele, do teleturnieju będzie kto prowadził, to tam łatwo. Gospodarzem którego z programów jest Karol Strasburger, no to familia, oczywiście, no tak jest. No, co to Teleas? No nie, nie słyszałem o takim programie, wow, ale ciekawa sprawa. Historia, telefony komórkowe. Historia niech będzie. U, u, u. No dobra, w którym roku wybuchła pierwsza wojna światowa? Był to rok tysiąc dziewięćset czternasty. Nie wiem, czemu to jest tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty, mogli dać tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, ale... No, ewidentnie. Chemia, literatura polska. Ua, dobra, literatura polska, no ta. Patriota. Kto jest aut- autorem powieści W pustyni i w puszczy? No Wojciech Cejrowski to nie. Adam... Odrzuciłbym Władysława Reymont. Pewnie to będzie on. Dobra. Chyba... Wydaje mi się... Może Wojciech Cejrowski. Dobra, zobaczmy. Nie, to będzie on, to będzie. Nie, dobrze, dobrze, bo niesamowita sprawa. Medycyna, historia Polski. Mm. Historia Polski, niech będzie znowu patriotyzm. Jean-Michel Jarre, tak, wystąpił w dwa tysiące piątym roku w Gdańsku z okazji obchodów. No nie wiem, kto by to wiedział takie rzeczy. Na odzyskanie niepodległości, powstanie Solidarności, komu to potrzebne? Koniec zimnej wojny? Nie wiem. Hmm. Co to są za ślubiny Polski z morza? Dobra, niech będzie bu, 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 bu. Koniec zimnej. Nie, raczej nie, bym powiedział powstanie Solidarności. Mm, no i nie wiem, dam trochę. A, dobra, te czterysta tam na tą odpowiedź. No, o, dobrze, nie przegraliśmy. O, dobrze, sześćset tysięcy na tą odpowiedź. Geografia, nagrody. Geografia. Oczywi... Ile jest stref oświetlenia Ziemi? Dwie chyba, tak? Nie, tak. A nie wiem, no cicho. Chyba dwie, wydaje mi się. Mm. Mm, Okej, teraz reklama będzie, tak? No, Legimi. dwieście tysięcy książek bez limitu. To też było w poprzednim odcinku, też mieliśmy tam reklamę Legimi, więc jeżeli chcecie zobaczyć tą reklamę jeszcze raz, tylko że w poprzednim odcinku, to odsyłam was do poprzedniego materiału. Koszykówka, polskie miasta. Polskie miasta, nie wiem, w koszykówce to wiem, że jest LeBron James. W, w jakim mieście znajduje się Uniwersytet Jagielloński? W Krakowie znajduje się U J, czyli Uniwersytet Jagielloński. A jeżeli nie wiedzieliście, to w poprzednim materiale wideo też mieliśmy pytanie o skrót U J, co oznaczało Uniwersytet Jagielloński. Rośliny, literatura obca. Bu, bu, nie, może rośliny.
Czerwony, słodki owoc rosnący nisko przy ziemi to... No dobrze, no nie jest to... Ma... Czekaj, no ale malina rośnie, no malina rośnie, tak. Truskawka też. Chyba, no tak, no czekaj, no tak, no truskawka, no tak. Czereśnia, nie, no właśnie czereśnia to nie, nie, o tak, to będzie. Ale no to jak mamy, czer, ale malina. Malina, no ona tak rośnie, no ale truskawka też raczej tak bliżej ziemi, wydaje mi się przynajmniej, jeżeli dobrze. No ale tak, no raczej, no więc nie wiem, rozłożę pół, no, ale malina jest bardziej różowa. Dobra, dam na truskawkę. Dobra, no to... Agrest to w ogóle jest zielony, więc nie wiem dlaczego wstawili tutaj tą odpowiedź. Zagadki piłka nożna. Zobaczymy moją wiedzę z piłki nożnej. Mecz otwarcia Euro dwa tysiące dwanaście raz. A, kto by to <laughs> wie, nie mam pojęcia. No w Berlinie to wiem, bo jeszcze wiem, że Euro dwa tysiące dwanaście to była Poland and Ukraine. No ale nie mam pojęcia, gdzie był mecz otwarcia. O, w Warszawie albo we Wrocławiu. Dobra, rozłożę pol na pol. Rozwiążę, rozwiążę, tak, rozłożę. Wow, dobrze, zobaczmy, gdzie? A w Warszawie raczej powinno. No dobrze. Sztuka, komiksy. Bubu, no już nie będzie to sztuka. W komiksach to nie mam pe- Ile obrazów sprzedał Vincent van Gogh? No, jeden. Go, ale w ogóle wymowa. No dobra, dam i rozłożę na siedem, ale znając życie, to będzie takie wow, wow, niesamowite, tylko jeden. No właśnie, no. Sztuka, zwierzęta. Zwierzęta teraz niech będą. Szarańcza to przedstawiciel grupy owadów. No ja muszę sobie przypomnieć, a szarańcza to jest to jajko. Prosto nie, raczej nie, bym powiedział karacza. No tak, to są... Czekaj. Muszę poczekać minutę. Dobra, rozłożę jeszcze raz. Mm. No nie, no, no tak, w ten sposób rozłożę. No ja ich po prostu przyszłem, że prosto skrzydłych. Cicho, nic nie było, nic nie było tutaj, wszystko jest dobrze, od nowa. Mm, tej reklamy jeszcze nie było wcześniej. Najbardziej inteligentne granie w, w Japonii. Polityka, symbole. Symbole, zobaczmy. A to też było w poprzednim, znaczy też był ten, było to pytanie w poprzednim odcinku, więc jeżeli nie widzieliście, to odsyłam was do poprzedniego odcinka. No, gdzie umieszcza się znak wodny, to było na banknotach. Chyba, no tak, no w pralni chemicznej to jest chemia. Dobrze. Filmy zagraniczne, geografia. Nie, geografia, to... Gdzie znajduje się Morskie Oko? Na południu Polski znajduje się Morskie Oko. Tak jest. No, dobrze, już dajcie mi moje milion złotych w banknotach. Nie wiem, jakie to są banknoty. O, geografia znowu. Jakiego koloru nie ma na fladze Belgii? No, białego nie ma. Nie ma. To... Nie ma. No nie ma. Czarny, no tak, czarny jest, do tego... Dlatego odpa. Sport, technika. Mm, niech będzie sport, zobaczymy. W jakiej konkurencji lekkoatletycznej odnosiła sukces Wanda Panfil Gonzalez?
Nie wiem, no w sztafecie ani... No sztafeta raczej nie. Skok wzwyż, skok w dal, maraton. Może maraton, chociaż... Czekaj, dobrze, no to dam maraton i rozłożę, ale nie chcę rozkładać na trzy, więc muszę wyeliminować albo skok wzwyż, albo skok w dal. Wydaje mi się, że wyeliminuję skok w... A dobra, po prostu nie wiem, palcem sobie zrobię. Wyeliminowałem skok w dal, zatem skok wzwyż dam czterysta tysięcy. O, dobrze zrobiłem, niesamowite. Bu, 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 no tak, no to mogło być, no tak, trudno. Historia Polski, język polski, no, przepraszam, historia polska, historia polska. No dobra, Gniezno, trala. A drugą, o, podchwytliwe pytanie, no niesamowite. No tak po prostu mnie złapali, no. Mhm. Geografia, piłka, no geografia na pewno. Ile państw leży w Europie? czterdzieści sześć. No ale czekaj, no, no tak, czterdzieści sześć. No pięćdziesiąt cztery to leży w Afryce. Na Afryce w sensie. Astronomia, matematyka. O, mo... No, spróbuję matematykę. O ja. O, dobra, to może nie będzie. Marcin jest od pięć lat młodszy od Julki. Za rok Julka będzie dwa razy starsza od Marcina. Ile lat ma Julka? Nie wiem, minus dwa. Czekaj, czekaj, jeszcze raz. Marcin jest o pięć lat młodszy od Julki. No, za rok Julka będzie dwa razy starsza od Marcina. Hmm, ile lat ma Julka? Ale to, że ile będzie miała za rok, czy ile teraz? No to zobaczmy, jak dziewięć lat. No i ona będzie, to wtedy... Chyba dziewięć, tak? Moja logika? No tak, dziewięć chyba. No tak, tak, dobrze. Literatura dziecięca, geografia. Geografia. A, bo to jest w ogóle finał. Która z tych wysp należy do Hiszpanii? Teneryfa, bo Borneo leży w Indonezji. Zatem, proszę Państwa, wygraliśmy sześćset tysięcy polskich złotych w pierwszej próbie. Ale oczywiście, żeby dostarczyć więcej rozrywki tym jakże wartościowym filmem, zagramy kolejną rundę. Nie wiem dlaczego powiedziałem, że w sumie w pierwszym podejściu, bo przecież to nie było pierwsze podejście, nie? Chyba nie, raczej nie. No ale już łącznie mamy osiemset tysięcy polskich złotych, więc niesamowita sprawa. Dobrze, zagrajmy jeszcze raz, żeby jeszcze raz coś wygrać. Może dojdziemy do miliona złotych. Geografia, piłka nożna. Dobra, zobaczymy pytanie w piłce nożnej. W którym z państw odbędą się Mistrzostwa Świata w piłce nożnej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? W Katarze. Niebo w...
W bólu głowy. Gastronomia, zagadka. Gastronomia, bo jeszcze nie było w tym wydaniu. Opieczony chleb zwany jest często tostem. Tak, tak jest. A to chyba też, to pytanie chyba też było w poprzedniej edycji filmu. Tak. Matematyka, literatura obca. Albo spróbujmy literaturę obcą. To był błąd. Jakie, jakie przedsiębiorstwa... Przedsiębiorca został ubóstwiony w nowym, wspaniałym świecie Huxleya, Huxleya. Komu to potrzebne? Nie wiem, Bill Gates. Nie wiem, czy to chodzi o Bill Gates? Reuter raczej nie. Czy Ford, Ford, może Siemens? Siemens. O, proszę Państwa, jakie w ogóle niesamowite. O, to był Ford. No, niesamowita sprawa. Sport, historia. Historia może. W którym roku dokonano zamachu na World Trade Center? A to pytanie już nawet było w tym odcinku, no ale to oczywiście był no, dwa tysiące pierwszy, tak, rok. Zagadki, seriale polskie, zagadki niech będą. Łupinki cebuli używane są do barwienia skorupek jaj. Na jaki kolor? Hmm, no skorupki jaj to raczej się nie spotkałem, żeby były zielone, niebieskie lub czerwone. Chociaż no nie wiem, no wydaje mi się, że najbliżej im do czerwonego z tych wszystkich opcji, więc no... No tak, to raczej tak. Lektury, historia. Hmm, historia. W którym roku miała miejsce awaria w Czarnobylu? Był to rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty. Do awarii doszło w Czarnobylu. No, tak. Mhm. Sport, seriale polskie. Hmm, sport może. Mo no, letnie Igrzyska Olimpijskie dwa tysiące dwudziesty to był Tokio. Ber, no Paryż to będzie dwa tysiące dwudziesty czwarty, tak. Skróty alkohole. A to też finał, wow, ale normalnie idziemy jak tornado. Skróty alkohole, skróty. Rozszyfruj skrót P J N. Pomidorowa jest najlepsza, Polska jest najważniejsza. No nie wiem, znając życie, to będzie jakaś pomidorowa jest najlepsza, ale dam Polska jest najważniejsza. Nie, proszę Państwa, wygraliśmy pięćset tysięcy polskich złotych, proszę Państwa. Proszę Państwa. Dobra, okej. Dobrze. Zagram ostatnią grę w Zagraj o Milion. Rozpoczynamy grę w Zagraj o Milion. Moda anime. Dobra, zobaczę, co wiem z anime. Pierwszym Pokemonem Asha był, nie wiem, Pikachu, bo Pikachu to jest najbardziej znany. No.
No dobrze, odpowiedziałem na pytanie z anime. Kulinaria, zwierzęta. Hmm, zwierzęta. Który z poniższych ptaków potrafi latać? No jest to, no emu, no kaczka krzyżówka potrafi latać. Potrafi fruwać. No tak, tak. Kaczka krzyżówka. Sztuka, technologia. Hmm, dobra, weźmy zaawansowane technologie. Której generacji iPhone ukazał się na rynku we wrześniu dwa tysiące czternastego roku? Nie mam pojęcia. iPhone i pchone może sześć. iPhone sześć. Dobra, dam trochę na pięć. Tak pół na pół. No, zobaczmy. No, sześć jednak. No i jajco teraz. Literatura polska, zwierzęta. Hmm. Zwierzęta, no tak. Który legendarny ptak odradzał się ze swojego popiołu? Feniks to był brudzik. No okej. Okay. Więc wiecie co, w następnym jeszcze rundzie, ostatniej rundzie zagram po tej rundzie. Spróbuję wygrać milion polskich złotych. Łe. Skinner z filmu Ratatouille czuje respekt przed przedstawicielem jakiego zawodu? Nie, no chyba krytyk kulinarny, nie? No jeżeli dobrze rozumiem koncept tego, no, filmu. Nie wiem, co ja teraz powiedziałem. Czy... Po prostu następna ru- Mitologia grecka, historia. Historia, tak jest. W którym roku miała miejsce bitwa o Midway? Jeżeli dobrze, tak, to chyba rok tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty. Chociaż, nie, dobra, dam. Dobra, dam sto tysięcy na ten czterdziesty drugi, ale to raczej czterdziesty czwarty był. O, w jajco jeże przyszłem. Zwierzęta, chemia. Zwierzęta, niech będzie. Samica którego ze zwierząt składa skrzek? No skrzek, żaba, nie? Chyba, no tak, żaba. No, dobrze. I co teraz finał? Nie. Tak, no. O, w jajco, sport. No Wielka Krokiew to jest Stanisława Marusarza, to proszę Państwa, znowu wygraliśmy tym razem sto tysięcy polskich złotych. Coś niesamowitego, nieprarygodnego, jakby to powiedział Bogdan Chruścicki, komentując skok. Czekaj, jak on miał? Georg Szpet, coś takiego. No tak, Georg Szpet w Harrachowie w dwa tysiące siódmym roku, chyba tak. W drugiej serii, po której załamał dziesiąte mie... Okej. Albo to był dwa tysiące... No nie wiem, transport przysłowia. Teraz, proszę Państwa, gramy o milion złotych, po prostu w bank gramy, nie? W bank, tak jest. Ciekawe, czy jest aplikacja, która jest teleturniejem w bank, to może też zobaczę. No zobaczę. Transport przysłowia, przysłowia, bo jeszcze chyba też nie było. Bogatemu diabeł dzieci kołysze, tak jest, właśnie tak. A to też chyba było, nie? W poprzednim wydaniu... A nie wiem, no ale coś, no tak, chyba tak. Historia moda, historia.
Mhm. Powstanie Warszawskie wybuchło. A to też było. No, tak. To był chyba pierwszego sierpnia, ale nie jestem pewien. Hmm, ale chyba to był pierwszego sierpnia, tak. Dobrze. Seriale zagraniczne, filmy. Hmm, no matko, to możemy już nie wygrać miliona. Filmy niech będą. W którym roku powstał film Pitbull Niebezpieczne Kobiety? Mm, wydaje mi się, że to jest, patrzcie, bo jest dwa tysiące szesnaście, dwa tysiące siedemnaście, dwa tysiące osiemnaście i nagle jest dwa tysiące piętnaście. Więc wydaje mi się, że to będzie ta odpowiedź. No dobrze, no nie udało się wygrać miliona. Patrzcie, jaki Łukasz Nowicki jest smutny. Niestety tym razem się nie udało, a tam udało się. Dobrze, proszę Państwa, czyli wygraliśmy. A, jeszcze reklama, czekaj, czekaj. Wygraliśmy w tym edycji milion... Czekaj. Wygraliśmy pięćset tysięcy, później sześćset tysięcy wygraliśmy, to jest milion sto. A... A przecież ja mam tutaj ten, napisaną mam kwotę. No, jest napisane milion czterysta tysięcy polskich złotych wygraliśmy, no. Znaczy w sensie łącznie, tak? Bo w poprzednim wydaniu wygrałem ten dwieście tysięcy złotych, no ale to dzisiaj wygrałem milion, milion dwieście tysięcy na to wychodzi. No tak, bo ja wygrałem pięćset tysięcy, sześćset tysięcy to jest tysiąc, znaczy co, milion sto tysięcy, jeszcze to sto tysięcy to jest milion dwieście tysięcy, tak jest, więc z tym miliarderskim normalnie uczuciem zagramy po rosyjsku. Halo, o. Mhm, nie, nie jestem pewien, ale to jest tutaj napisane reli... A nie, a nie wiem, czy to jest... Dobra, weźmy to. Szto? Czy to pisze, czy, czy jest napisane pierwszy wyraz, czy to jest szto? Nie wiem. Mhm, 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 mhm. Dobra, wydaje mi się, że to jest odpowiedź ta. Albo jeszcze tą, tą, tą odpowiedź. Patrzcie, mamy tutaj... No i przegraliśmy, dobra tam. No ale straciliśmy dziesięć milionów rubli. Bardzo smutne. A ciekawe, a ile jest w ten? To na Ukrainie są chrywie? Chrywnie, coś takiego, no coś chryw. Chyba chrywnie. Dobra, zobaczmy, ile jest tutaj Hrywni, czy jakkolwiek to się nazywa. Nie wiem, dawaj to. Dwa miliony, no jednak polska waluta najsilniejsza. To no, niesamowite. No zobaczmy, dobrze powiedziałem? No tam, jajko. Dobra, mm, do widzenia już. O, teraz jeszcze reklama znowu. Whiteout Survival. No, dziękuję. Dobra, więc tak, wygraliśmy, jak już mówiłem, tam milion czterysta tysięcy, super, świetnie. Pozdrawiam i do zobaczenia za nieokreśloną ilość czasu.